Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pojazdy są wyposażone w system zapobiegający wydostawaniu się oparów paliwa ze zbiornika do atmosfery. System ten nazywany jest systemem kontroli emisji par paliwa, EVAP. Gdy system ten napotka problemy, moduł sterujący układu napędowego pojazdu może wyzwolić kod P0448, a kontrolka silnika może się zaświecić. Co oznacza kod P0448? Diagnostyczny kod usterki, DTC, P0448 oznacza zwarcie obwodu sterowania odpowietrzeniem układu odprowadzania par paliwa. Ten konkretny kod wskazuje, że obwód sterujący zaworem odpowietrzającym jest zwarty. Kod może być również wyświetlany w przypadku zwarcia lub zablokowania zaworu odpowietrzającego. System EVAP wykorzystuje ten zawór odpowietrzający do kierowania oparów paliwa ze zbiornika paliwa do pochłaniacza węgla lub kolektora dolotowego silnika w celu ich spalenia. Nadmiar oparów paliwa musi zawsze znajdować się wewnątrz pojazdu, ponieważ są one szkodliwe dla ludzi i środowiska. Kod P0448 wskazuje, że obwód sterujący zaworem odpowietrzającym jest zwarty. Kod ten może być również wyświetlany w przypadku zwarcia lub zablokowania zaworu odpowietrzającego. Uwaga! Definicja kodu P0448 może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są najczęstsze przyczyny kodu P0448? Pomimo definicji kodu wskazującej na zwarcie, najczęstszą przyczyną kodu P0448 jest poluzowany korek wlewu paliwa. Ponadto kod ten może być również spowodowany następującymi przyczynami: wadliwe lub zwarte okablowanie zaworu EVAP, nieszczelności elementów układu EVAP, takich jak przewody, wkład węglowy i rurka wlewu paliwa, uszkodzony zawór wentylacyjny. Jakie są typowe objawy kodu P0448? Zasadniczo nie występują żadne problemy poza zapaleniem się lampki ostrzegawczej silnika sterującego. Jednak w niektórych przypadkach mogą wystąpić następujące objawy: nieznacznie obniżona wydajność silnika, nieznacznie zmniejszona oszczędność paliwa, przechodzenie pojazdu w tryb skrzyni biegów. Jak zdiagnozować kod P0448? Ustalenie, który komponent jest przyczyną tego kodu, może być trudne. Wiele podzespołów, które mogą wyzwalać kod usterki, jest trudno dostępnych i trudno je prawidłowo skontrolować. Aby uzyskać prawidłową diagnozę, warto skonsultować się z profesjonalistą. Jak naprawić kod P0448?
Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić przed rozpoczęciem jakiegokolwiek procesu naprawy, jest prawidłowa diagnoza. Ważne jest, aby dokładnie zdiagnozować problem, który wywołuje kod. W przeciwnym razie może dojść do naprawy lub wymiany części, która działa prawidłowo. Istnieje wiele sposobów naprawy określonego kodu opcji, ponieważ istnieje wiele możliwych przyczyn. Po zidentyfikowaniu przyczyny kodu usterki można zapoznać się z wiarygodnymi internetowymi zasobami dotyczącymi napraw samochodowych i poradnikami dotyczącymi możliwych napraw. Ponieważ wszystkie pojazdy są różne, naprawa kodu opcji dla jednego pojazdu może nie działać dla innego. Komponenty wewnętrzne mogą się znacznie różnić w zależności od producenta. Z tego powodu podczas rozwiązywania problemów i naprawy kodów DTC należy zapoznać się z instrukcją naprawy lub bazą danych napraw. Przydatne mogą być również podręczniki napraw Hilton. Subskrypcja AllData D może być lepsza, ponieważ zawiera szczegółowe informacje o naprawach fabrycznych dla kierowców, którzy chcą samodzielnie przeprowadzić naprawy. Dalsze uwagi dotyczące P0448. Kod ten pojawia się częściej w pojazdach Dodge, Chrysler i Jeep. P0448 wydaje się być również powszechny w niektórych modelach Nissana, takich jak Altima, Maxima i Pathfinder.